Siemanko widzowie, z tej strony X X L X D. Dzisiaj zrobimy naprawdę przefajną piaskownicę. Dobra, więc tak. Weźmiemy sobie ekwipunek. Kurde, trochę się mi mieli. Dobra, włączymy ten tryb. Weźmiemy sobie deski. Tylko, nie no dobra, może te weźmiemy. Jakby coś, to oglądajcie Wojana, naprawdę. Wojan ma super filmiki. Oczywiście mój tata się z tym nie zgadza, ale naprawdę oglądajcie Wojana. Wojan fajny gość. Mój brat też go nie lubi. E, nie no, lubi, lubi tam. Dobra. Robimy sobie naprawdę przefajną piaskownicę. Wybrałam akurat ten poziom, nie wiem dlaczego. Kurde. A lepiej to zróbmy tak, do góry. Bo widzę, że coś mi nie wychodzi. Hop, hop, hop. Dobra. Tutaj weźmiemy teraz piasek. A to naprawdę będzie fajna piaskownica. Dobra. Teraz weźmiemy klapy. Klapy te oczywiście, bo te są najładniejsze. Tam widzicie villagera, tak. E, nie wiem jak przybliżać, nie wiem jak przybliża się na konsoli, więc trochę słabo. No ale dajcie znać w komentarzach, no chyba fajny. A, ja nie mogę, no tak. Nie mogę komentarzy. <laughs> Dobra, tutaj weźmiemy tak. I weźmiemy sobie lampiony. Naprawdę przecudowne to będzie. Przecudowne. Tutaj, uwaga, uwaga, słuchajcie. Bo wiecie, że w piaskownicy są jakieś gadżety. No to weźmiemy sobie ramkę. I to są takie jakby takie przedmioty, wiecie, do zabawy w piaskownicy. Ha, ta klapa nawet fajnie wygląda.
Tutaj byśmy dali mieczyk. Opa. Dobra. Naprawdę bardzo fajna piaskownica. Nie no, bardzo fajna. Czyż nie? Wiecie, mogę jeszcze dodać tutaj małe z wodą. Dobra, dodamy. Wiadro wody. Hop. Tutaj damy, kurde, piasek. Tutaj też damy piasek. Wodorost. Czekajcie, gdzie jest wodorost? Ja nie ogarniam trochę tego Minecrafta, bo nigdy nie używałem wodorostu. Dobra. Albo tak, damy tutaj wiaderko z wodą i weźmiemy liję. O, czy jak to tam się nazywało? Dobra. Ja. Muszę zdjąć budki, bo zapomniałem, że mam ten enchant. Chyba musi być tak. A kurde, noc się robi. Cóż, bierzemy sobie komendę dzień. I na dzisiaj to by było na tyle w tym filmiku, więc pa!